Ameryka po polsku i Sport Arena US. Witamy Was bardzo serdecznie sprzed hali UIC, gdzie rozgrywany jeszcze jest turniej Final Six siatkarzy. Biało-czerwoni po przegranej z Rosją 1-3 grać będą dzisiaj o brązowy medal. To spotkanie rozpocznie się za mniej więcej godzinę. Byliśmy przed chwilą przy parkiecie, zawodnicy już się rozgrzewają, więc niebawem rozpocznie się oficjalna prezentacja. Rywalem Polaków będą Brazylijczycy, którzy z kolei w półfinale przegrali z reprezentacją Stanów Zjednoczonych. A podpytywałem m.in. Tomasza Swędrowskiego, komentatora telewizji Polsat, czy to, że Brazylijczycy rozegrali wszystkie spotkania z tiebreakami, będzie miało jakiś wpływ na przebieg meczu z biało-czerwonymi. Powiedział, że może, ale też nie musi. Rozmawiałem również na temat tego wczorajszego spotkania z Rosją i w sumie te komentarze nie różniły się niczym od tych komentarzy zawodników, z którymi rozmawialiśmy po zakończeniu spotkania z Rosją. Tak więc nie ma sensu już do tego meczu wracać. Polacy nie wyglądali na takich, jakimi byli podczas dwóch pierwszych starć i z Brazylią, i z Iranem. Z kolei Rosja zagrała zdecydowanie lepiej, więc szacunek dla zwycięzców, a biało-czerwoni w tym młodziutkim składzie, wzbogaceni tylko dwoma doświadczonymi zawodnikami, będą rywalizować o brązowy medal turnieju Final Six w Chicago. A mamy skandal, pachniało tak naprawdę skandalem już od kilku dni, a w roli głównej oczywiście szkoleniowiec reprezentacji Polski, trener Heynen, którego skandale nie omijają. Zresztą wszyscy doskonale wiemy, jeżeli ktoś się interesuje siatkówką, że to bardzo kontrowersyjna postać, tyle tylko, że jak na razie broni się wynikami. Skandal polega na tym, że tak jak wcześniej słyszeliśmy o tym, że prawdopodobnie trener Heynen opuści Chicago przed meczami półfinałowymi, tak stało się to teraz przed meczem o brązowy medal. Dzisiaj spakował się i wyjechał. Dlaczego? Tutaj są różne komentarze, więc nie będę wnikać, żeby nie powielać ewentualnie plotek. Polska do boju, jak słychać, biało-czerwoni już się schodzą do hali. No ale prawda jest taka, że to jest rzecz niespotykana w świecie siatkarskim, żeby trener wyjeżdżał z turnieju i to jeszcze w tak ważnym momencie dla tych chłopaków, czyli przed rywalizacją o brązowy medal Final Six turnieju rozgrywanego w hali UIC w Chicago. Jak zagrają biało-czerwoni? Nie mamy zielonego pojęcia. Wiemy doskonale, że trzeba będzie pokonać po raz drugi w tym turnieju Brazylijczyków po to, żeby zdobyć medal Ligi Narodów. Musiałem się obejrzeć, bo tutaj trzeba być naprawdę czujnym i skoncentrowanym, ponieważ samochody śmigają w te i we w te. Bardzo często też kierowcy niewiele widzą, bo w samochodach siedzą kibice polscy, a tam są flagi, są szaliki. Za chwilę spróbujemy kogoś podpytać. Tam mamy panie, żeby nie zawsze panowie opowiadali o zmaganiach siatkarskich. Wiemy doskonale, że siatkówka jest tą dyscypliną sportu, która jest dyscypliną rodzinną i bardzo często na temat siatkówki więcej do powiedzenia mają nawet panie, aniżeli panowie. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Kto wygra mecz?
No Polska oczywiście. Drugi raz z Brazylią, prawda?
Tak.
Musimy wygrać. Go Polska!
Była pani na wczorajszym meczu z Rosją?
Nie byłam, byłam w telewizji, oglądałam. Nie mogłam, bo miałam imprezę, ale rzeczywiście Rosjanie pokazali duży power, dużo, dużo siłę i Polacy sobie nie poradzili, ale mam nadzieję, że dzisiaj będzie świetnie, że znowu Brazylia.
Z dyscyplin sportowych uwielbia pani najbardziej siatkówkę, czy wtedy, kiedy przylatują reprezentacje Polski albo polscy sportowcy do Chicago, jest pani na wszystkich imprezach?
Akurat trafił pan na taką kobietę, która skończyła AWF i zawsze się sportem interesowała. W Ameryce mieszkam już długo i interesuję się bardzo futbolem, ale oczywiście jak Polska, to na wszystkie imprezy polskie przychodzę, bo jestem Polską. Polska to jest moja ojczyzna.
Ale futbolem czy piłką nożną?
Futbolem, futbolem, tym futbolem amerykańskim. Bardzo się interesuję.
Czyli Go Bears.
Go Bears, tak, to jest mój team naprawdę prawdziwy. A ponadto soccer to tak samo Lewandowski, ci wszyscy piłkarze polscy, to znakomicie. To wszystkie reprezentacyjne mecze oglądam. Oczywiście moja cała tu rodzina, mam tu dużą rodzinę i no przeżywamy wszystko, co Polska wygrywa, czy w polityce, czy w sporcie, to kochamy to. <laughs>
Bardzo pani dziękuję. Proszę oszczędzać gardło, bo trzeba będzie krzyczeć tam na miejscu. Tak więc polscy kibice optymistycznie nastawieni przed tą dzisiejszą rywalizacją o brązowy medal. Spróbujmy podpytać jeszcze tutaj. Dzień dobry, Ameryka po polsku. Dzień dobry. Kto wygra mecz?
Polska, 100%.
Oglądał pan pozostałe mecze, poprzednie mecze?
Oglądałem wcześniejsze mecze i uważam, że Polska dzisiaj wygra mecz.
Okej. Skąd takie przekonanie i taka... To jest tylko wiara, czy to można jakoś poprzeć?
Dobrze grają, to, że ostatnio nie udał mi się ten mecz, tylko dlatego uważam, że wygrają ten mecz.
Super, bardzo dziękuję. Trzymamy wszyscy kciuki za reprezentację Polski. Jak widać, kibice schodzą się z reguły na ostatnią chwilę, bo tak jak już niejednokrotnie mówiliśmy, hala UIC jest bardzo fajną halą, tyle tylko, że tutaj można wspomnieć o kolejnym skandalu, bo tak naprawdę ten turniej Final Six nie powinien być rozgrywany w tej hali. Ta hala jest przede wszystkim za niska. Poza tym jest z reguły kłopot z dojazdem. Ja rozumiem, że to jest bardziej pod Amerykanów aniżeli Polaków, ale jednak jak popatrzymy na trybuny, to jednak Polacy dominują tutaj w tej hali i gdyby nie polska publiczność, to te mecze odbywałyby się prawie przy pustych trybunach. Wolelibyśmy, żeby te mecze były rozgrywane i takie turnieje na przedmieściach, południowo-zachodnich przedmieściach, no ale decyzja władz siatkarskich była taka, a nie inna, należy ją uszanować i należy walczyć teraz o brązowy medal turnieju Final Six w Chicago. Pięknie Wam dziękujemy, zapraszamy na nasz fanpage Ameryka po Polsku, na portal amerykapopolsku.com, na fanpage sportarena.us, również na nasze kanały YouTube. Na pewno po meczu będą rozmowy z zawodnikami. Miejmy nadzieję, że z zawodnikami uśmiechniętymi od ucha do ucha, bo z brązowymi medalami na piersi. Pięknie Wam dziękujemy, pozdrawiamy, do usłyszenia. Cześć!
Enjoy the show. Welcome to the Credit Union One Arena. For the health and safety of the patrons of today's event.